Is that what she smelt like? Is that...
Oh, smell like fish.
Hey. Holy.
Check that out.
Look at that.
Nick, what's that screwdriver, son? Nice.
What is this?
It's a fuck.
Oh, yeah. Oh, what's in the back there, man?
Jesus. Oh, fuck off.
What are you doing, man? Come on.
Jo, Kulturalka Studio. Po! To jest to.
This should be played at high volume.
Mixon gościnnie.
Nasz elo ziom. Ostatni legalny melanż.
Po, po! Oko za oko, ząb za ząb, nikt ci nie pomoże, chyba że jesteś stary stąd. Jeśli coś źle powiesz, krzyknę błąd i zobaczysz ku ofierze wielki las rąk. Nie kumasz, idioto, tu kulturalka, oni cię zabiją i w niebie trąbią ding dong. Oj sorry, Bóg nie odbiera przecież dziwką, czyli czekaj, aż przed oczyma ci błysną i w dupie ci prysną i zrobią pato wszystkim dziwkom. A, yo. Yo. Także, także, skończyłem się bujać w szkole z gimbusami i skończyłem palić fajki z tymi frajerami. Przez ten rok stałem się gościem nie do poznania, nie poznaje mnie już nawet własna mama. Ha, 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 ha.
Aha, papu, jo. Wbijamy się w ten beat, w ten beat się wbijamy. Nie ociągnie nas nikt, nie ociągnie nas nikt, bo my robimy fiku mik, bo my robimy fiku mik, bo kulturalka to my, oj kulturalka to my. Jo, Karosław nasz jo.
To ja nawijam karo, yo. Ja wchodzę w ten, ten beat, yo. Nie podskoczy mi żaden host. Ja moc bija się we mnie jak muzyczny kloc. Bawimy się jak, jak dzieci, ale tylko jak hip-hop leci. Ja skaczę jak Spider-Man, Batman nie podskoczy nam, hej. Ja twoja skaczę, ja la parkour. Siedzimy na ławce w parku.
Wbijamy się w ten beat, w ten beat się wbijamy. Nie ociągnie nas nikt, nie ociągnie nas już nikt, bo my robimy fikumik, bo my robimy fikumik, bo kulturalka to my, oj kulturalka to my. Wuda, wuda, to jest raj, będzie dzisiaj ostry haj. Nawalimy się na całego, bo kulturalka właśnie chce tego. Ogarniamy jumperze i impreza będzie jak w niebie. Myślę tu nad tekstem, hitem on na pewno nie będzie. Prohibicja nas zwinęła, to już chyba ostatnia impreza. Hagrid nasz pieseł jest, my go kochamy fest, yo!
Yo!
Yo, yo, prohibicja właśnie ta, mm, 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 e, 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 o, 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 e, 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 o. E, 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 e.